Fantom w minutę. Głównym celem Fantoma jest rozwiązanie problemów skalowalności i przepustowości, którymi aktualnie dotknięte są Bitcoin i Ethereum. Fundacja Fantom została założona przez południowo-koreańskiego informatyka An Byunga Ika, a obowiązki CEO pełni Michael Kong. Twórcy Fantoma zapewniają, że dzięki ich projektowi możliwe będzie jednoczesne osiągnięcie decentralizacji, skalowalności, bezpieczeństwa i wysokiej wydajności transakcji. Fantom jest platformą, która umożliwia budowanie i tworzenie zdecentralizowanych aplikacji oraz tokenów NFT. Główną bronią Fantoma jest mechanizm konsensusu, nazywany Lachesis. Sprawia on, że Fantom jest znacznie szybszy i tańszy niż technologie blockchainowe oparte na klasycznych rozwiązaniach. Dzięki protokołowi Proof of Stake oferuje również wysoki poziom bezpieczeństwa. Funkcjonalność Fantoma można opisać w czterech kluczowych słowach: modułowość, skalowalność, bezpieczeństwo i open source. Za modułowość odpowiada Lachesis, czyli modułowa warstwa konsensusu blockchain. Jest ona całkowicie oddzielona i elastyczna. Można ją podłączyć do dowolnej rozproszonej księgi. Umożliwia to programistom przenoszenie istniejących na Ethereum aplikacji do głównej sieci Fantom Opera w ciągu kilku minut, zwiększając ich wydajność i obniżając koszty. Fantom Opera jest środowiskiem umożliwiającym programistom budowanie zdecentralizowanych aplikacji i jest kompatybilne z Ethereum Virtual Machine.